O, coś czuję, że już wkrótce trzeba będzie wyruszyć, żeby wręczyć dzieciom prezenty. O, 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 trzeba wszystko sprawdzić, czy jest już gotowe do drogi. Reni, to ty?
Tak, to ja, to ja, to ja, to jestem.
A, Reni, czy wszystko jest już gotowe do drogi?
Chyba tak, tak mi się wydaje.
Dzwonek?
Tak.
Jest. Eee, listy właśnie trzeba przeczytać.
No właśnie.
Listy.
Będzie do zdania test na szybkość błyskawicy. Patrzycie teraz na panią Anię, e, która robi różne dziwne miny. I jak zrobi taką minę, wszyscy głośno się śmieją. Jeśli zrobi taką minę, wszyscy głośno płaczemy. Jeśli zrobi tak, wszyscy głośno klaszczemy. Tak, bijemy brawo. A jeśli zrobi tak, wszyscy głośno się <gasps> wystraszają. Wszystko jasne?
Jesteście gotowi?
Problem tylko w tym, że musicie dogonić panią Anię, bo ona będzie zmieniała swoje miny coraz szybciej, coraz szybciej, coraz szybciej. Musicie ją dogonić. Jeżeli, jeżeli ją dogonicie, to zdacie test na szybkość błyskawicy. Jasne?
Tak, tak.
Gotowi do testu?
Tak.
Zaczynamy! Start! Bardzo dobrze, moi drodzy. Zdaliście wszyscy test na szybkość błyskawicy. Gratulacje!
Brawo!
Uwaga, przybijamy piąteczkę. Trzy, cztery.
Jak rodzinie śpiewa, przyjedź do nas, Mikołaju, Mikołaju, z workiem jak to niebo. Uśmiechnięty, wiezie nam prezenty.
Dzień dobry.
Może bienie dla fryzjera, dla ślimaka kilo sera, a dla grochu ma kapustę, a dla kury mleko tłuste. Pędzą sanie dzwonki dzwonią, płatki śniegu z wichrem gonią, a Mikołaj uśmiech.